O, o, o. Czuję lepsze, błyska waga lekka. W okularach słońce mi błyska. Waga lekka, ale serce zyska. Trzysta koni pod maską drży. Każdy rów, no wiesz, to ja i my. B M W na przelocie, ryk w tle. Każdy zakręt to moje święte tchnienie. Radyjko gra, średnie brzmienie w tle. Lecz droga moja to jest moje marzenie. Moje marzenie! Droga długa, horyzont woła. Silnik ryczy jak dzika bestia w polach. Waga piórkowa, ale duch stalowy. Każdy rów mój to fakt podstawowy. B M W na przelocie, ryk w tle. Każdy zakręt to moje święte tchnienie. Radyjko gra, średnie brzmienie w tle. Lecz droga moja to jest moje marzenie. Moje marzenie. Lustro wsteczne, spojrzenie zimne. W maszynie życie, w sercu płomień silny. Każdy znak mijam jakby nic. To moja gra, mój drogowy hit. B M W na przelocie, ryk w tle. Każdy zakręt to moje święte tchnienie. Radyjko gra, średnie brzmienie w tle. Lecz droga moja to jest moje marzenie. Moje marzenie. Moje marzenie. Moje marzenie. O, o, o. Moje marzenie, to jest marzenie. Droga długa, horyzont woła. Silnik ryczy jak dzika bestia w polach. Waga piórkowa, ale duch stalowy. Każdy rów mój to fakt podstawowy. B M W na przelocie, ryk w tle. Każdy zakręt to moje święte tchnienie. Radyjko gra, średnie brzmienie w tle. Lecz droga moja to jest moje marzenie. Moje marzenie. O, o, o. Lecz droga moja to jest moje marzenie.